Dzień dobry! Tego roku zima zaskoczyła wszystkich wcześniej niż zwykle. Tak się złożyło, że niedawno swoją premierę miała akumulatorowa odśnieżarka serii X G T marki Makita, dlatego uznaliśmy, że to idealna pora na jej prezentację. Zapraszam! Odśnieżarka Makita S N zero zero jeden należy do systemu narzędzi akumulatorowych serii X G T, co oznacza, że jest zasilana akumulatorami o napięciu czterdziestu woltów. Urządzenie jest wyposażone w jednostopniowy przenośnik ślimakowy do wlotu i wylotu śniegu. Odśnieżarka posiada dwie manetki sterujące. Jedna manetka jest odpowiedzialna za regulację prędkości wyrzutu, natomiast za pomocą drugiej możemy płynnie regulować wyrzut śniegu w zakresie stu osiemdziesięciu stopni w prawo i w lewo. Za regulację wysokości wyrzutu odpowiedzialna jest z kolei rękojeść umieszczona w górnej części wylotu śniegu. Szerokość robocza urządzenia wynosi pięćdziesiąt trzy centymetry i pozwala na skuteczne usuwanie śniegu z podjazdów, chodników i tarasów. Odśnieżarka jest lekka, bardzo dobrze wyważona i wyposażona w duże kółka transportowe. Posiada także wbudowane światła L E D, które ułatwiają pracę, oświetlając obszar roboczy podczas odśnieżania wczesnym rankiem lub po zmroku. Maszyna poza oczywistą kwestią, jaką jest odporność na pył i wilgoć, posiada także diody sygnalizujące o niskim stanie naładowania akumulatora oraz składany uchwyt do przechowywania i transportu urządzenia. Nową odśnieżarkę S N zero zero jeden znajdziecie na stronie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.